Leasing napędza polską gospodarkę. Wspiera biznes. Wspiera przemysł. Wspiera zieloną transformację. Na podcast Prosto o leasingu zaprasza Związek Polskiego Leasingu.
Podcasty edukacyjne Prosto o leasingu to spojrzenie na leasing z różnej perspektywy, nie tylko z perspektywy ekspertów z firm leasingowych, ale również doradców i samych klientów. I właśnie dzisiaj moją gościnią jest klientka firm leasingowych Monika Koszewska. Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry, cześć.
Wiceprezeska spółki Gambit. Przy okazji też taka ciekawostka, że autorka książek, ale dzisiaj rozmawiamy z tobą i wchodzimy w rolę przedsiębiorczyni, którą jesteś. Mogłabyś powiedzieć, czym się zajmuje twoja firma?
Moja firma zajmuje się hotelem i restauracją. Mamy hotel w Sopocie nad całym morzem, połączony właśnie z dużą restauracją.
Mhm. No to chyba dużo sprzętów tam potrzebujecie.
Bardzo dużo.
Mhm.
Obecnie mamy 14 umów leasingowych.
Dobra, to zacznijmy od początku. Zacznijmy od początku. Kiedy to się zaczęła ta przygoda z leasingiem? Pamiętasz ten pierwszy moment?
Tak, od samego początku, jak tylko otworzyliśmy hotel i restaurację, znaczy nabyliśmy i pierwsze decyzje, jakie chcieliśmy cokolwiek kupić, to nie myśleliśmy o kredycie, tylko o leasingu.
Dlaczego?
Bo leasing jest bardziej opłacalny dla spółki z o.o. niż kredyt. Po pierwsze, cała rata leasingu i odsetki możemy wrzucić w koszta.
Mhm.
I to był główny z czynników, który spowodował, że sięgnęliśmy po leasing, a nie po kredyt. Po drugie, biorąc leasing, nie obciążamy naszej zdolności kredytowej, co też jest bardzo ważnym aspektem w momencie, kiedy firma się rozwija.
Mhm. Mhm.
Rzeczy wyleasingowane, jak otworzyliśmy restaurację i hotel, nie mieliśmy pewności, czy po pierwsze kupując sprzęt, czy ten sprzęt jest idealnie dopasowany do naszych potrzeb, czy nie będziemy musieli zaraz kupować 4 razy większego pieca.
Mhm.
Przy produkcie, który leasingujemy, możemy ten sprzęt zdać na koniec okresu leasingowego. Produkt, który kupujemy w kredycie, jest naszą własnością i musimy się martwić, czy znajdziemy nabywcę.
O, jest już naszą własnością. Mhm.
W przypadku takich sprzętów elektronicznych znalezienie nabywcy na przykład na piec do kuchni czy na zmywarkę, to nie jest zmywarka taka domowa, która kosztuje 2,5 tysiąca czy 4 tysiące, nie jest łatwe.
Nie jest łatwe. Mhm.
No bo wszystkie rzeczy te się zużywają, więc po pierwsze łatwiej je wyleasingować, po drugie łatwiej je zbyć, nie odkupując od firmy leasingowej.
Mhm. To bardzo ciekawy wniosek, bo jeszcze z takim się nie spotkałam, że właśnie to, że firma leasingowa no, jest właścicielem przez cały czas trwania umowy.
Tak.
Najczęściej w przypadku samochodów klienci decydują się je wykupić, ale w przypadku sprzętu, jak widać, nie zawsze. Rozumiem, że zależy wiele od prowadzonej działalności. Tak się wam zdarzyło, że właśnie nie.
Zdarzyło nam się zrezygnować z wykupu zmywarki, ale też na przykład zdarzyło nam się Wziąć w tak zwany wynajem leasingowy jeden ze sprzętów i po prostu pod koniec, ponieważ widzieliśmy, jak był serwisowany, widzieliśmy, jak się zachowywał, wykupić go od firmy i wykupić tą kwotę wykupu w formie leasingu.
O, czyli jeszcze bardziej skomplikowane.
Tak.
To właśnie macie duże doświadczenie, widzę, z leasingiem. A czy ktoś tak za pierwszym razem w ogóle doradzał wam? Czy to było tak, że tak mieliście dużą swoją własną świadomość?
Mieliśmy dużą własną świadomość, ponieważ wywodzimy się z korporacji i wiedzieliśmy już, na czym polega leasing, na czym polega kredyt, a razem z mężem pełniliśmy funkcje zarządcze.
Mhm. Mhm.
I to na nasz plus oczywiście, a też kupując sprzęt od firmy, która się zajmuje sprzętem do gastronomii, ta firma nam doradziła firmę leasingową, doradziła nam doradcę i ten doradca cały czas jest przy nas.
A, to niesamowite, bo to najczęściej jakoś pewien inny kierunek może przybrać, a tutaj jednak rozumiem, że to była producencka firma, czy leasingowa?
Nie, to firma leasingowa po prostu współpracowała z firmą, która sprzedaje urządzenia do restauracji, począwszy od talerzy, łyżek, kończywszy na ciężkim sprzęcie, bardzo drogim sprzęcie i po prostu ta firma leasingowa, która współpracowała z tą firmą, pozostawiła po sobie pozytywną opinię od strony klientów, no i została nam polecona.
Nie? Mhm. Mhm.
No i jesteśmy bardzo wdzięczni, bo próbowaliśmy później nawiązać współpracę z innymi firmami. Oczywiście sprawdzaliśmy, czy się gdzieś nie opłaca bardziej.
Mhm.
No bo wiadomo, że każda firma leasingowa ma swoje koszta obsługi leasingu, swoje procedury, no ale tak się okazuje, że cały czas jesteśmy przy jednej i tej samej firmie.
Mhm. A to jest niesamowite, bo rozumiem, że to jest też kwestia po prostu osobowa, tak? Że trafiliście na fajnego doradcę, który jest z wami, tak?
Tak, zdecydowanie.
Mhm.
I się tak właśnie ostatnio się przyglądałam, że z nami awansuje przy nas.
Aha. <laughs> Rozwija się z wami razem z waszą firmą.
Tak.
No to bardzo fajnie wygląda, że doradca, bo była też taka dyskusja, także kiedyś tam z tobą na panelu w Sopocie rozmawialiśmy o leasingu i też wskazywałaś na to, że jakby bardziej często doradzają firmom księgowi tak naprawdę, tak? I oni mówią takiemu drobniejszemu przedsiębiorcy, co on ma robić i jaki leasing wybrać.
Doradzają, ale nie zawsze doradzają poprawnie, tak?
Mhm.
I to jest taki problem. Też nie ma tej świadomości ze strony klienta, co tak naprawdę może być wyleasingowane.
Mhm.
I tutaj oczywiście fajnie, żeby ten księgowy doradził, co może być wyleasingowane, albo firma leasingowa, dobry doradca, który przychodzi, widzi, jaki jest zakres działalności danej firmy i mówi, no dobrze, to jeżeli chciałby się pan rozwijać w danym kierunku, to warto wyleasingować ich sprzęt X, Y czy Z. Ale nie zawsze tak się dzieje.
I bardzo często właśnie przedsiębiorca nie ma tej świadomości i tak na kredyt nie może sobie pozwolić, bo na przykład nie ma zdolności kredytowej. Albo kredyt dla niego jest, obsługa kredytu jest zbyt droga. No i się nie rozwija.
Mhm.
No i później zamiast za 10 lat mieć coraz większą, większą firmą, no to często zamyka swoją działalność. Proszę zobaczyć, ile restauracji się zamyka. W Warszawie, w Sopocie. Na przykład w Sopocie jest teraz taka moda, że na zimę restauracje są zamykane. Restauracje, które od wielu lat dobrze funkcjonowały, zamiast tworzyć ofertę na zimę, która ściągnie klientów, to jest zamykana, żeby nie ponosić dodatkowych kosztów poza kosztami wynajmu czy czynszu.
No to ciekawe, rzeczywiście dużo, zwłaszcza po okresie pandemii się restauracji zamknęło tak naprawdę.
W Sopocie 7.
Mhm.
A Sopot nie jest takim dużym miastem.
Mhm, tak, to dużo. Czyli rozumiem, że jest ten brak świadomości tego, co można wziąć w leasing i że właściwie pewnie chyba wszystko można wziąć w leasing.
Wszystko. My nawet wzięliśmy leżaki na plaży.
Nawet leżaki na plaży.
Tak.
Ojej, to nawet to zaskakujące. I co jeszcze? <laughs> Oprócz tylko sprzętu.
No, oczywiście, tak jak wcześniej wspomniałam, piece do kuchni, zmywarki, palniki gazowe, bo w pewnym momencie przechodziliśmy z prądu na gaz, no bo dania gotowane na gazie są smaczniejsze.
Mhm. Mhm.
Można placki ziemniaczane fajnie przysmażyć, <laughs> co na początku było zaskoczeniem dla naszych gości, że jak to takie popalone, to za chałturę robimy, a to <laughs> po prostu ludzie się odzwyczaili smażenia na gazie, wszyscy kuchenki indukcyjne.
Mhm. Mhm.
Meble do pokoi hotelowych.
Mhm.
Nie można takich elementów stałych typu drzwi czy winda, no ale meble do pokojów hotelowych nie ma problemu. Dzięki temu wyremontowaliśmy wszystkie pokoje, a kosztem nie takim jest wielkim farba czy panel, jak dobre meble.
Mhm.
Czajniki na wyposażenie pokoi, ekspresy do kawy. Kawa jest bardzo ważnym elementem w restauracji, w kuchni i w hotelu.
Chyba jest najważniejsza. <laughs>
Goście schodzą na śniadanie, no to chcą dobrej kawy się napić. Jak goście przychodzą do restauracji, to też pierwsze, co zamawiają najczęściej, to jest kawa.
Mhm.
No a dzięki temu, że mogliśmy wziąć leasing na ekspres, to pozwoliliśmy sobie na droższy ekspres, niż byśmy kupili za gotówkę czy biorąc kredyt.
Mhm.
No i oczywiście samochody, tak?
Mhm.
Samochody leasingu mamy. Mieliśmy w wynajmie krótkoterminowym albo długoterminowym, bo jeden samochód mieliśmy na 2 lata, drugi mieliśmy na 4 lata, ale stwierdziliśmy teraz, przeanalizowaliśmy wszystkie za i przeciw, wszystkie koszta i wolimy kupować samochody w leasingu.
Mhm.
Ale robiliśmy też tak jak w przypadku jednego ze sprzętów gastronomicznych, w przypadku dwóch samochodów taką operację, że najpierw mieliśmy w wynajmie długoterminowym, a później wykupiliśmy i tą kwotę wykupu wzięliśmy w leasing.
No, bardzo ładne słowo powiedzieć, analizowaliśmy. To jak wy właśnie podchodzicie do tej analizy? Co byś doradziła takiemu przedsiębiorcy, który właśnie myśli o tym, żeby, nie wiem, otworzyć taką restaurację i co my może wziąć w leasing i jak to przeanalizować ofertę?
Powinien spotkać się z przedstawicielem firmy leasingowej, który mu powie, jaki sprzęt może zakupić w leasingu, lub spotkać się z przedstawicielem firmy, która jest dostawcą takiego sprzętu i te firmy doskonale wiedzą, jaki sprzęt można wyleasingować, a jakiego sprzętu nie można.
Mhm.
No sztućców nie wyleasingujemy, talerzy również. No ale tak jak wcześniej wspomniałam, ekspresy, sokowirówki, piece, zmywarki, wszystko, co jest tak naprawdę bardzo drogie, no bo taki piec potrafi kosztować 80 tysięcy złotych.
Mhm.
Więc to nie są małe pieniądze, nawet piec do pizzy, maszynę do lodów, fajne gofrownice. No to wszystko możemy zakupić w leasingu.
Mhm.
Krzesła do restauracji, stoły do restauracji, jakieś komody. Nie możemy zabudowy stałej baru, ale wszystkie elementy, które są ruchome w barze, które mogą być zbywalnymi elementami meblowymi, no możemy je wyleasingować i poprosić księgową, żeby policzyła, czy mu się opłaca ten leasing, czy go będzie stać na spłatę tego leasingu, no bo leasing trzeba spłacać regularnie.
Mhm.
Jeżeli nie będziemy spłacali, to stracimy zdolność leasingową, bo zdolność leasingową można tak samo stracić jak zdolność kredytową.
No tak, myślę, że taka rozmowa z księgową to jest ważna, żeby trochę nie przesadzić, tak? Bo czasami można tego leasingu po prostu wziąć za dużo i jakby przestać być wypłacalnym.
Tak.
Ale wspomniałaś o tej analizie oferty, to na co patrzycie tam? Przede wszystkim na opłaty, czy...
Ile będzie kosztował, ile będzie nas ten sprzęt ostatecznie kosztował?
Mhm.
No bo jest kwota wpłaty wstępnej, a i to, co jest ważne między leasingiem a kredytem, ta różnica, że przy kredycie ta kwota wpłaty jest znacznie wyższa, a przy leasingu nawet może być zerowa.
Mhm. To prawda.
I to na start to jest bardzo ważne.
Mhm.
I trzeba sprawdzić, analizujemy, jaki jest, czy musimy wpłacić 10%. I jeszcze w przypadku leasingu robimy tak często, ponieważ mamy restaurację i hotel w Sopocie, więc dotyka nas sezonowość, to bardzo często to jest troszeczkę droższy leasing, ale robimy, że bierzemy większe kwoty spłaty leasingu latem, a mniejsze poza sezonem.
Mhm.
Co też pozwala nam zaplanować wydatki i daje nam troszeczkę oddechu.
Czyli taka elastyczność, to rozumiem, że to wszystkie firmy oferują taką coś, to...
Tak. Ta, z którą współpracujemy, oferuje, ale wydaje mi się, że tak, że wszystkie firmy oferują.
Mhm. Mhm.
No i w przypadku leasingu ta dokumentacja, nie trzeba dostarczać tak skomplikowanej dokumentacji jak w przypadku kredytu, tak?
Mhm.
Bo tak naprawdę się fakturę pro forma dostarcza, no i obecne wyniki finansowe, chyba że z firmą się współpracuje, to ta firma na bieżąco śledzi nasze wyniki finansowe.
No i w ciągu 2 dni można mieć sprzęt w kuchni u siebie.
Mhm. No tak, to jest plus w przypadku samochodów, to często jest nawet ten sam dzień, w którym można mieć sprzęt, więc to rzeczywiście jest duża wygoda.
Tak.
Czyli mówisz tak, oferta cenowa, tak?
Koszta obsługi, ubezpieczenie, bo to też jest koszt, na który trzeba zwrócić uwagę.
Mhm. A jak korzystacie z ubezpieczenia? To też jest tak, że to, co wam poleci firma leasingowa, czy raczej korzystacie ze swojego ubezpieczyciela?
Analizujemy.
Też analizujecie.
Znaczy są takie formy leasingu, przedmioty, które leasingujemy, na które musimy zapłacić firmie ubezpieczeniowej, skorzystać z propozycji firmy ubezpieczeniowej, a może bardziej nawet producenta, ale tam, gdzie możemy sami, no to analizujemy.
Mhm.
I na przykład samochody ubezpieczamy poza firmą leasingową.
Czy to wszystko znowu też bardziej zależy, jak rozumiem, od ceny?
Tak, od ceny i od warunków leasingu, no bo w przypadku samochodu i ubezpieczenia samochodu, no to są różne parametry, na które warto zwrócić uwagę, na przykład samochód zastępczy w momencie naprawy samochodu.
Mhm. I czas, na jaki ten samochód zastępczy jest też na przykład.
Tak, bo może być na 10 dni.
Mhm.
Ja miałam taką przygodę z jedną z firm leasingowych, że firma leasingowa, i na to też trzeba zwrócić uwagę, podpisując umowę leasingu, dopytać się, czy naprawa samochodu może być, na przykład jeżeli kupujemy daną markę, u przedstawiciela danej marki, czy w firmie, która jest wskazana przez firmę leasingową.
Mhm.
Bo ja miałam taki przypadek, że mój samochód musiał być naprawiany w zupełnie innej marce, przez inną markę niż ta, która sprzedała mi samochód. I miałam kłopot, bo firma, która naprawiała, nie za bardzo się chyba znała na naprawie tej marki i ja prawie miesiąc czekałam na swój samochód, chociaż części wcześniej zostały zamówione. A to był banał, bo tam była wymiana elektroniki z przodu, ponieważ miałam zderzak stuknięty i przy okazji wszystkie czujniki parkowania się zepsuły i z boku miałam zarysowany samochód przez jakiegoś kierowcę na parkingu i wymiana tego boku.
Mhm. Mhm.
I tak naprawdę naprawa się po dziś dzień nie zakończyła, ja już dawno samochód wykupiłam. Firma, która wzięła do naprawy samochód, nie była w stanie naprawić w wskazanym czasie. Firma leasingowa powiedziała mi, że zabiera mi samochód zastępczy, bo już się okres skończył. No a po większych dyskusjach powiedziałam, no, że jak mi zabierają samochód zastępczy i ja nie mam własnego samochodu, no to ja nie płacę raty leasingu, bo za co?
Mhm.
No i udało się, że uzyskałam na dalszy okres naprawy samochód zastępczy.
Ale wniosek chyba też taki, że po prostu trzeba czytać warunki umowy, albo dopytać po prostu, czyli to, co też powiedziałaś, czyli rozmawiać z doradcą.
Tak. Dopytać, bo nie wyczytamy tego.
Mhm.
Umowy są dosyć długie, tak, szczególnie dotyczące tych ubezpieczeń I warto dopytać, a w przypadku naprawy samochodu też nie ma informacji w umowie leasingowej, gdzie samochód będzie naprawiany w przypadku kolizji.
A czy wy rzeczywiście czytacie warunki umowy? Tak?
Gdzież tam?
No gdzież tam, no właśnie, gdzież tam, ale to dotyczy gdzieś tam wszystkich w całej Polsce i naprawdę zawsze odwieczny problem, chociaż my do tego namawiamy i zachęcamy, bo tam jednak znajdziemy wszelkie informacje, ale może, tak jak ty proponujesz, po prostu trzeba pytać. Pytać, pytać doradcę. Na co jeszcze zwrócić uwagę? Tak dla takiej osoby, która, wyobraź sobie, taka nie ma doświadczenia i na co powinna zwrócić uwagę w rozmowie z firmą leasingową, czy w umowie, czy w ofercie?
No na pewno na możliwości pozostawienia sprzętu w sytuacji, kiedy na koniec umowy leasingowej stwierdzasz, że ten sprzęt nie jest dla niej potrzebny, albo sprzęt jest wadliwy, bo też tak się zdarza, tak?
Mhm.
Że sprzęt się psuje w trakcie użytkowania i to teraz mamy wykupić sprzęt, który się psuł cały czas.
Mhm.
Szczególnie w firmach gastronomicznych to jest bardzo ważny aspekt.
Mhm. A miałaś jakieś kłopoty związane z leasingiem?
Nie.
Które...
Poza samochodem, naprawą samochodu, gdzie leasing brałam w innej firmie, bo to sprzedawca narzucił firmę leasingową, w której mam wziąć leasing, to nie miałam kłopotów.
Mhm. Sprzedawca narzucił firmę leasingową, tak?
Tak, tak.
Mhm. Ale rozumiem, że wy jesteście tutaj lojalni wobec jednej firmy leasingowej.
Tak, jeśli chodzi o inne sprzęty, to tak.
Super. No dobrze, czyli taki wniosek byłby dla naszych odbiorców, żeby po prostu rozmawiać, tak? I dopytać o wszystko i pytać po prostu także to, co możemy wyleasingować, bo myślę, że to taka bardzo ciekawa rzecz, którą powiedziałaś, że po prostu czasem możemy nie mieć świadomości, że dany przedmiot będzie leasingowany.
Tak, jak już się zdecydujemy na wzięcie leasingu, to zróbmy sobie taką checklistę, tak?
Mhm.
O co chcielibyśmy się zapytać, czyli okres trwania umowy, czy możemy prolongatę, bo to też jest ważne, ile to będzie nas ta prolongata kosztowała, bo to nic nie jest za darmo.
Mhm.
Jak jest z wykupem produktu na koniec okresu leasingowego? Czy na przykład możemy zmienić raty, wysokość rat leasingu w trakcie trwania umowy i ile będzie to nas kosztowało, bo może nic nas to nie kosztować, to wszystko zależy od firmy leasingowej. No i ubezpieczenie. Czy musimy ubezpieczać sprzęt w firmie, którą wskaże firma leasingowa, czy możemy u swojego ubezpieczyciela?
Lepszego podsumowania naszej rozmowy sobie nie wyobrażam nawet, czyli pamiętać o checkliście takiej, liście przed pójściem, gotowa wskazówka od Moniki Koszewskiej, przedsiębiorczyni. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
W imieniu Związku Polskiego Leasingu dziękujemy za wysłuchanie naszych podcastów Prosto o leasingu.